Płacę rocznie z trzy i pół miliona podatków, także, także generuję piękny przychód dla państwa polskiego.
Jezus. O mój Boże.
Ten kraj powinien ci naprawdę podziękować.
Tak.
Dziękujemy, że Skolim, że jesteś.
Dziś przyjrzymy się postaci Skolima, polskiego piosenkarza, który osiągnął ogromny sukces i zarabia naprawdę spore pieniądze. Zobaczymy, jakie cechy i nawyki pozwoliły mu dojść tak wysoko.
Nie no, ale trzy, trzy koncerty dzisiaj to tak trochę się oszczędzasz, nie?
Grasz mnóstwo, w sensie jesteś, jesteś dzisiaj u nas i, i trzy koncerty.
Bo to jeszcze nie jest
To jeszcze, to jeszcze się
<laughs>
rekord.
oszczędzam, by, nie jest mój rekord,
To nie jest twój rekord.
Pierwszą cechą, która wyróżnia Skolima, jest jego niesamowita pracowitość. Za chwilę usłyszycie, ile koncertów potrafi zagrać w ciągu jednego dnia. To pokazuje, że nie spoczywa na laurach. Zamiast tego nieustannie podróżuje, często nawet helikopterem, by dotrzeć na kolejne występy. To właśnie ta ciężka praca sprawia, że osiąga tak duże sukcesy i jest po prostu bardzo bogaty.
bywało, bywało sześć, no mógłbym jeszcze dołożyć, że tam był taki, wiesz, jeszcze spotkanie z dziećmi, zaśpiewanie kilku utworów, to można było liczyć siedmiu, natomiast, natomiast te, te pięć, cztery, sześć zdarza się. Zaczynamy od godziny czternastej, potem jest godzina szesnasta trzydzieści, kolejny koncert.
Ja cię...
Następnie gramy koło godziny dziewiętnastej, dwudziesta druga, no i potem te godziny takie północ. Zdarzyło mi się grać ostatni koncert koło piątej też na, na Mazurach.
O!
To właśnie pytanie, czy to ostatni, czy pierwszy, nie? Po piątej rano.
Różnie można by było to liczyć <laughs> faktycznie. Natomiast no jest to jazda bez trzymanki.
Drugą kluczową cechą Skolima jest ogromna pasja do tego, co robi. On po prostu kocha swoją pracę. Do tego może grać setki koncertów i wciąż nie czuje wypalenia. Zastanów się teraz, czy ty również czujesz taką pasję w tym, co robisz, w swojej pracy, w swoim biznesie? Pamiętaj, że w biznesie kluczowe jest, by to, co oferujesz, rzeczywiście było potrzebne na rynku, ale równie ważne jest to, żebyś ty sam naprawdę lubił to, co robisz.
Uwielbiam to spełnienie dziecięcych marzeń. Można by powiedzieć, że w, pe- w pewnym stopniu się zachłysnąłem tym i cały czas, cały czas w tym, w tym tkwię, bo
Mhm.
Trzecią cechą Skolima jest to, że od dziecka marzył o takim życiu, jakie teraz prowadzi. To świadczy o jego ogromnej ambicji i wierze w siebie. Miał wizję i nieustannie w nią wierzył. To jest cecha wspólna wielu ludzi sukcesu. Od najmłodszych lat mieli swoją wizję, swoje marzenie i wiarę, że je osiągną. Zastanów się więc, czy ty również wierzysz w swój sukces, czy masz ambitne cele i marzenia, bo to właśnie marzenia sprawiają, że wstajesz z kanapy i działasz.
Tyle, ile marzyłem, kochani, jako, jako chłopak trzynasto-siedemnastoletni, żeby, żeby mieć taką możliwość i, i łączyć te koncerty i, i, że tak powiem, dzięki Bogu zdrowie też pozwala i też fajną ekipę mam, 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 mam przyjaciel Patryk, z którym żyjemy no jak bracia, jest ze mną od początku. Lukson na gitarze, Akademia Muzyczna w Poznaniu, wykładowca, dyrygent chóralny, który, że tak powiem, zyskał drugą młodość gdzieś tutaj przy mnie. To te, też, też oni mnie budują i, i, i dają mi taką przestrzeń, że ja tak na dobrą sprawę jestem dla ludzi, żeby zagrać, zrobić z nimi zdjęcia, a tak naprawdę ten transport to, to mogę sobie, że tak powiem, podcast włączyć, czy, czy tak jak ludzie może nas będą teraz słuchać, to ja też często tak słucham, a to sobie książkę poczytam, a to posłucham siebie i nie siebie, także mam, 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 mam fajne, fajne warunki, fajną przestrzeń, cudownymi ludźmi się otaczam.
Mhm.
Czwartą cechą Skolima, którą warto podkreślić, jest jego przedsiębiorczość. Oczywiście zarabia na muzyce, sprzedając bilety na koncerty, ale nie poprzestaje tylko na tym. Rozwija też inne biznesy. Ma własny sklep, sprzedaje perfumy i różne gadżety. To pokazuje, że wciąż idzie do przodu i nie boi się nowych wyzwań. Dodatkowo wspiera swoją rodzinę, bo prowadzi z nimi wspólny biznes, dzięki czemu mogą razem działać, a on sam może skupić się na tym, w czym jest najlepszy, czyli na koncertach. Daje im też licencję, co jest naprawdę świetnym rozwiązaniem.
Może inaczej. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o ten, ten sklep, to to jest, to jest finalnie to wszystko stoi na, na moją mamę i na babcię i one, one nad tym czuwają.
Mhm. Ale super.
Rodzinny biznes.
Ja jestem osobą, które, która udziela im licencji i, i, i tak to funkcjonuje, także wszystko jest zgodnie, zgodnie, że tak powiem, ze sztuką.
Mhm. Ale to jest, e, fajne, że to jest, wiesz, no, rodzinny biznes. To jest takie, to jest takie kochane, nie?
Ja też czytałem o tym, że ty, no właśnie, udostępniasz swoje samochody, w sensie, że czasami ktoś z twojej rodziny używa twoich samochodów.
Tak, tak, bardzo, bardzo często. Mam, mam też piękną siódemkę, taką limuzynę, tylko że jej nie mam oklejonej. E, powiem tak, cieszę się, jak moi bliscy mogą się też cieszyć tym, nie ukrywajmy, ja jestem sumą tych wszystkich ludzi, którzy mnie wychowywali.
A, właśnie.
To, to nie jest tak, że ja się urodziłem cztery lata temu, tylko gdzieś, gdzieś babcia mi piosenki śpiewała, jak mi placuszki jakieś robiła i gdzieś, gdzieś to się zaczynało.
Mhm.
Jej mąż, dziadek świętej pamięci, też babcia bardzo przeżyła śmierć, śmierć dziadka, mój dziadek był saksofonistą. I ja też mam wrażenie, że babcia tą całą miłość, że tak powiem, z dziadka na te moje artystyczne poczynania przełożyła i to jest też takie, wydaje mi się, e, ciekawe. No i też, też e, Te zaplecze całe, że ja mam, jestem spakowany, że no wiadomo, że też często się sam pakuję, natomiast dużo rzeczy gdzieś ta rodzina yy, czuwa nade mną.
Że jest ktoś, kto o ciebie zadba, no nie? To super. Czy
Piątą cechą Skolima jest jego wdzięczność. Często podkreśla, jak wielki wpływ na jego życie i ścieżkę kariery miała rodzina. Ta wdzięczność sprawia, że pozostaje pokorny i świadomy, skąd pochodzi. To ważna cecha na drodze do sukcesu, bo dzięki niej nie zapomina się o swoich korzeniach i pozostaje się autentycznym.
Moja muzyka narodziła się z tego, że dziadek był saksofonistą, ja w domu śpiewałem Przybieżeli do Betlejem pasterze i, i to była kwestia tych kolęd, tego śpiewania, potem muzyka rozrywkowa, potem poszedłem bardziej w te latino i w ten reggaeton, gdzie, gdzie uważam, że odnalazłem siebie jak najbardziej.
Szóstą cechą Skolima jest jego autentyczna chęć pomagania ludziom przez swoją muzykę. Czerpie prawdziwą radość z tego, że jego twórczość pozwala innym się zrelaksować, odstresować i zapomnieć o codziennych problemach.
I, i dzięki Bogu ja trafiłem do wrażliwości, tak jak tu w studio. Wszedłem do was do stacji, w której jeszcze grany nie jestem, a jedna dziewczyna, chłopak, tu śpiewaliśmy na karaoke twoje numery, tutaj tego, zdjęcia sobie zrobiłem czteroma osobami. Czyli trafiłem do rozrywkowej wrażliwości ludzi, gdzieś coś, co ich pobudza do tańca, do, do tego, że, że mogą się odstresować i mieć fajną, wolną głowę. Chociaż yy, to jest, to jest taka rzecz, która uważam, że jest piękna, że ja nie, nie było tak, że ktoś mnie wymyślił, tylko ja sam, że tak powiem, dojrzałem nawet w pewien sposób.
Sam siebie wymyśliłeś.
Nawet nie, że wymyśliłem, tylko że dojrzałem do siebie i, i to jest piękne, że czy wyglądasz idealnie, czy Palermo, czy temperatura, czy, czy nawet takie wiralowe numery jak Bebesita. Przepiękny numer na święta zrobiłem, co w tobie, że ciągle chcecie więcej. I, i jestem z tego bardzo dumny i zadowolony.
Siódmą cechą Skolima, która jest niezwykle ważna na drodze do sukcesu, jest to, że potrafi być dumny z siebie i naprawdę docenia to, co osiągnął. Cieszy się z tego, co robi i z tego, co już zbudował. I to jest coś, czego wielu ludziom brakuje. Zatrzymania się na chwilę, spojrzenia na swoje życie i powiedzenia sobie: zrobiłem kawał dobrej roboty. To nie jest pycha, to zdrowa pewność siebie i szacunek do własnej pracy. Jeśli chcesz dojść daleko, musisz nauczyć się doceniać siebie i dbać o swoją energię, bo bez tego łatwo się wypalić.
I to też świadczy o tym, że tyle jest koncertów, jest tyle ludzi. osiemdziesiąt procent w zimę moich koncertów to były koncerty biletowane, gdzie ja w każdym mieście powiatowym, sale po siedemset, osiemset, centra kultury. Dzisiaj mamy te właśnie koncerty plenerowe. Ja co drugi dzień gram Stadion Narodowy, można tak powiedzieć, jeśli byśmy sumowali liczbę ludzi.
Mhm.
I to jest miłe, to jest miłe, że zrobiłem płytę Król Latino w dzień premiery, gdzie mało osób już dzisiaj kupuje tak fizyczne nośniki. sto pięćdziesiąt tysięcy sprzedanych egzemplarzy, najszybsza w Polsce diamentowa płyta.
Wow, to dużo. Mhm.
Wyglądasz idealnie, potrójny diament, temperatura diament, nie dzwoń do mnie mała diament. Wszystkie numery, które zrobiłem przez ostatnie cztery lata, diamenty albo poczwórne platyny, albo złote płyty. To jest rzecz, która mnie bardzo motywuje i cieszy. I nawet jak mam gorszy dzień, albo trochę jestem zmęczony, albo mam gardło zdarte i wlewam już w siebie tą butelkę wody i ten poros islandzki, tą witaminę A i E.
Mm.
To sobie myślę, Jezu kochany,
Znamy to, znamy to.
Tak.
jakie to jest, jakie to jest piękne, jakie to jest budujące.
Mhm.
Że to nie było tak, że mm, sztab ludzi nad tym siedział, tylko gdzieś ja w tej B M C starej.
Mhm.
Bardzo się y, cieszę, że możemy naszą rozmowę zakończyć, mówiąc, że gościem no, oczywiście był Król Latino, ale przede wszystkim y, fajny gość, fajny człowiek.
Cały wywiad ze Skolimem znajdziesz na kanale R M F Show. Link zostawiam w opisie pod tym filmem. Serio, warto obejrzeć, bo to świetna rozmowa pełna pasji, szczerości i pozytywnej energii. Polecam z całego serca.